Jak wstać rano pełnym energii? Trik, który stosują miliarderzy. Masz problem z porannym wstawaniem? Zamiast energii marzysz o drzemce. Poznaj trik, który stosują miliarderzy. Wielu z nas walczy z porannym wstawaniem. Wiemy, że poranek to klucz do produktywności, ale jak to osiągnąć? Miliarderzy mają na to sposób. I o tym będzie ten odcinek. Sekret tkwi w porannej minucie resetu. To metoda stosowana przez liderów biznesu i sportowców. Krok pierwszy. Po przebudzeniu. Nie telefon. Usiądź na brzegu łóżka i wykonaj pięć głębokich wdechów przez nos, wydechów przez usta. Dotleniasz organizm, a mózg dostaje sygnał do działania. Krok drugi. Wyciągnij ręce nad głowę i przeciągnij się maksymalnie, otwierając klatkę piersiową. Aktywujesz mięśnie i dodajesz energii. Krok trzeci. Wypij szklankę wody, najlepiej z cytryną. Nawodnienie to podstawa, a cytryna pobudza metabolizm. Ten rytuał trwa minutę, ale zmienia jakość poranka. Miliarderzy stosują go codziennie. Głębokie oddychanie i przeciąganie pobudzają układ nerwowy, zwiększają dotlenienie i poprawiają krążenie. Nawodnienie wspiera metabolizm, dając efekt porannego doładowania. Spróbuj tego już jutro i zobacz, jak zmienia się twoja poranna energia. Zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków z poradami. Daj znać w komentarzu, jak poszło.